Wszelakich te filmy zdobyły ogromną ilość wyświetleń, licząc dziesiątki milionów.
Pinokio, ile za gieta?
W związku z czym
12, kurwa.
ludzi zrobił wyświetleń.
I ani euro, kurwa, mniej.
Później sklepy atakował już nie sam, tylko z całą armią krasnali, a gdy wyświetlenia spadły, to zaczął kombinować inne dziwne rzeczy.
Kurwa, zdzierasz jak chuj. Poproszę 120 gramów.
Na przykład wprowadzał do sklepu fast foodu
Kurwa, nie mam tyle. Chuj mnie to obchodzi, kurwa.
koty, albo
To znajdź, kurwa. Wyhoduj, kurwa.
kilka dni disco polowiec. Końcowe każdego wyzwania to przysłowie.
Wieśniaku, kurwa, drewniaku, bo cię podpolę, kurwa, zobaczysz.
Więc ludzie w komentarzach zirytowani tym, że gnom krasnal Crowley utrudnia normalnym żeby robić sobie na nich wyświetlenia, wyrazili jednogłośną opinię.
Dobra, już idę po towar. A ta hiena to co? To moja hiena.
A brzmiała ona: zjeżdżaj z naszego kraju, nie chcemy cię tutaj.
Kurwa, masz pozwolenie na te zwierzaki, kurwa?
Pojawiały się W związku z tym facet rzeczywiście na jakiś czas wyjechał, zostawiając Polakom fantastyczny Народ – это
Gepard, kurwa, w coffeeshopie? I rekin młot, kurwa? Pinokio, skąd ty masz te wszystkie zwierzaki? Wystrugałem, kurwa, nie interesuj się.
которая с самого детства рождается No właśnie, pewnie zastanawia was, dlaczego na początku podkreśliłem, że to krasnal z Ukrainy.
A gdzie jest, kurwa, Geppetto? A, tu jest. Kurwa.
Otóż sam na jednym ze nagrań, że tak naprawdę Białorusinem i uwielbia Ale wyskoczyli z internetu i narodowości, nie wiem co powiedzieć, natomiast biorąc pod uwagę jego kolejna część statementu, który nagrał przy okazji wyzywając Polaków od w której to Crowley stwierdza, że wyprowadziłby się do Moskwy i tam naprawdę to by było wiele lepiej.
Geppetto, kurwa, widać, że jesteś na jakimś cyklu, kurwa. No a jak? Nie ma lipy, kurwa. Dobre to zioło, Pinokio, bez kitu. Dawaj to zioło, kurwa.
I sklepów z odzieżą ludzi przebranych za kartony. Ale też na przykład zdecydował się pokazać, jak razem z kumplami demolują samochód.